Masz gorszy dzień? Nie masz na nic ochoty. Brak ci sił? Czujesz zmęczenie oraz osłabienie całego organizmu? Nie daj się. Poczuj to. Ammok.
Z nami polski Ken, chyba najbardziej barwna postać, jeżeli chodzi o męską personę w Polsce. Proszę powiedz mi, komu dzisiaj kibicujesz?
Liczyłem na to, że nie zadasz tego pytania.
No niestety, no muszę zadać jako dziennikarka, no.
<laughs> Jeżeli mam już w tym momencie wybierać, to kibicuję Patusi.
A dlaczego jest taki wybór?
No, bo jesteśmy po pierwsze spokrewnieni, a po drugie...
Spokrewnieni jesteście.
Tak, a to nie wiedziałaś?
Nie, nie wiedziałam.
No w sumie to tak wyszło niedawno. No, a druga sprawa jest taka, że ja Esmeraldę bardzo lubię, też jej kibicuję. Chciałem pozostać taką osobą neutralną, no ale się nie dało, ponieważ gdzieś tam wyszedł zgrzyt.
Neutralną. No w życiu się nie da niestety, musi... Tak, no musi być albo bramka A, albo bramka B, wiadomo.
No to będzie bramka A.
No ale czy przez to jest no, jakiś tam konflikt, czy pozostajecie w dobrych stosunkach?
Znaczy, ja mam nadzieję, że konfliktu nie będzie, ale jak to się rozegra, to nie wiem, więc na razie może nie będę jakby więcej mówił.
Okej, ale wiesz co, powiem ci, że teraz była walka, będzie walka Muła z Under Girl, o ile się nie mylę, więc może rozwiążecie to, słuchaj, w pojedynku, tak jak tamci.
Ale
Zgodziłbyś? Ty walczysz z kobietą czy z mężczyzną?
ja też walczę z kobietą.
Z którą?
I też za tydzień.
Jezu. Ty Boże, z którą?
<laughs> Naprawdę.
Bo ja...
Wiktoria Domżalska, natomiast to jest osoba w ogóle niezwiązana ze światem takim medialnym.
Okej. Mhm. A obawiasz się czy nie?
No nie, no zobacz, jak jestem przygotowany. Zobacz, klata jest, mięśnie są.
Nie, no ja widzę, że ty jesteś właśnie zły. Ile razy trenujesz w tygodniu?
4 razy w tygodniu, ale po 2-3 treningi dziennie.
Wow, naprawdę? No to jestem w szoku.
Tak, więc...
Widać, że właśnie trochę się tak rozbudowałeś.
No nie, ja się czuję lepiej sam ze sobą. Wcześniej mi się wydawało, wiesz, że taka mega szczupła figura to jest w ogóle top of the top. Ale jak patrzę na te stare zdjęcia, to sobie myślę,
No. No ale słuchaj, ty też lubisz medycynę estetyczną tak jak ja. Zresztą wiesz, obstrzyknięta cała i za mało jeszcze uważam.
no...
Nie boisz się, że wiesz, coś się tam uszkodzi, coś tam wypłynie?
Nie, jak kwas wypłynie, to sobie dostrzyknę i tak wiesz, no. Ja w ogóle, ja będę jeszcze dostrzykiwać.
Kurczę, no ja... A mi się raz przemieścił.
Tak?
Mi się przemieścił, zanim mi z polika spłynął, ja musiałam robić hialuronidazę.
Znaczy ja mam wrażenie, że mi cały czas wysycha.
I właśnie czemu ty masz tak, że tobie tak stoi polik, a mi zeszło i ja musiałam robić hialuronidazę normalnie, ja już mam całe rozpuszczone.
A może mamy inną metodę?
No nie wiem właśnie, to musisz doradzić widzom, bo ja nie wiem, o co chodzi, że ja tak mam.
Bo ja mam...
No naprawdę, tak mi się stało.
<laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem.
Całe mi tutaj zeszło, słuchaj, i wiesz.
Nie wiem, no mi się jeszcze jakoś trzyma, jakoś.
No, może dać jakieś złote rady. A uważasz, że mężczyźni w Polsce właśnie powinni bardziej dbać o siebie?
<laughs> No uważam, że tak, no bo tego jest jeszcze bardzo mało i w ogóle ten temat jest taki, no zacofany, no nie oszukujmy się. Ja nie mam z tym problemu, żeby powiedzieć, że się ostrzykuję, że nakładam makijaż, że nie wiem, operuję się, jakby dla mnie to jest taka codzienność.
Czy wiesz, w średniowieczu, o ile się nie mylę, żeby tu mnie widzowie nie zabili, malowali się, to właśnie mężczyźni się malowali, nie kobiety.
Malowali się. No.
Także tutaj, wiesz, no, ja tam uważam, że wszystko jest dla ludzi.
Bierzcie przykład. <laughs>
<laughs> Tak, jeszcze ja też chcę parę rzeczy porobić.
Tak.
No ale powiedz mi, gdybyś miał zawalczyć w punchdownie, zgodziłbyś się?
Oczywiście, że tak.
A masz jakiegoś takiego wymarzonego przeciwnika?
Ja w ogóle teraz mam takiego ducha walki w sobie, odkąd zacząłem trenować MMA, to w tym momencie mam ochotę się bić po prostu z każdym. Jak ktoś mnie tylko zdenerwuje, mam ochotę mu przyłożyć. I ja, jeżeli chodzi o punchdown, to bardzo chętnie bym wytypował doktora Gojdzia, który niejednokrotnie wszedł ze mną w konflikt, więc możemy to wyjaśnić na punchdownie.
Okej. No to wyzywamy doktora Gojdzia do punchdowna, może się zgłosi. Może Kuba się zgodzi, słuchaj.
Kto wie?
A osoba, z którą na pewno byś nie zawalczył?
Pudzianowski?
Ja też bym nie zawalczyła.
<laughs> Myślę, że bym się, wiesz, zasnął do jutra.
Okej. Dobra, a jeszcze tylko tak, Waldy czy Piątkowska?
<laughs> Kto?
Waldy czy Piątkowska, drugi pojedynek kobiet.
Boże, nie znam ani jednej, ani drugiej.
No to strzel, zobaczymy, czy wiesz, czy trafisz.
Przepraszam. Piątkowska.
Okej, dobra, dzięki wielkie, to powodzonka, dzięki.